Witam, z tej strony Huntterr i zapraszam na dalszą część przygody w grze Bulletstorm. Zaczynamy w miejscu, w którym została zastawiona nas pułapka, więc,
Walk right into this! Fight skillfully and we may yet walk out.
więc wyprowadźmy ich z błędu, że im się uda nas zabić. Minki na nich działają, bo są szybkimi przeciwnikami, czego osobiście bardzo nie lubię. Z czego mam użyć? Tylne wejście. Dobrze, że mogę się pochować tutaj trochę. Dobra. No i tak to powinno wyglądać.
Hey, creeps! By the wall!
Aha, tu padł już, poległ. Tu widzę, że nam kolega wjechał na bazę. Nie ma takiej opcji, spierdzielaj, lecisz dalej. Aha, nie odpaliłem sobie trybu. Nie sterowanie pociskiem, lewy przycisk detonacja. Dobra. Nic z tym więcej nie zrobimy.
Let's find a real fight.
Tak, to nie była dla ciebie prawdziwa walka? Bo dla mnie to tak było trochę... No w sumie masz rację, nie było to zbyt wymagające. Zobaczmy właśnie, co dostaliśmy z tą snajperą za nowe ten. Eee, shrapnel. Dostać dwóch lub więcej przeciwników w, powietrz... w powietrzu. Za pomocą jednego naboju. Zabij przeciwnika sterowanym pociskiem z dopalaczem, zanim eksploduje. Co? Zabij przeciwnika sterowanym pociskiem z dopalaczem? Nie rozumiem tego. Zabij przeciwnika sterowanym pociskiem z dopalaczem, to wiem, to jest C. Zanim eksploduje. Pewno wyjdzie w praniu, bo nie bardzo ja to rozumiem, albo jest dziwnie napisane. Choć to może być moja nieumiejętność czytania.
Sneaky little turds!
Tam masz lecieć.
And toss him!
Żeby go w to wpierdzielić. No chodź tu. Chodź.
No. Ewidentnie wleciałeś w nie, ale dobra.
Come on! Not much time left!
No, zamknij się. Chcę porozwalać te wszystkie chochliczki. Jeszcze jeden. Dobra, wszystkie. Coś nie mogę zrobić osiągnięcia z tą bronią. Zobaczmy tylko, czy coś nowego jest. Nie ma nic nowego, idziemy dalej. Yy, tam bym musiał iść, ale zacznę jeszcze tutaj sobie. Naboje są. Skrzyneczki żadnej nie ma. A może tędy miałem go? Ja pierdzio. Tyle tych kurczę kombinacji i człowiek się gubi. Teraz my otwieramy to. Aha, no tak. Nie ma żadnego prądu, nic takiego. Może ta postać sobie da radę. No co jest? No. Kopnijmy. Raczej to nie jest zbyt wymagające zadanie naszego bohatera. Wow. Ale ciepło tu.
There! We have to get her out! Now!
Macie. Cel jest za szybki, ale nie o to mi chodziło. Chodziło mi bardziej o to, żeby go... Palam się? Jeden, drugi. Trzeci. O, w rączkę. Dobra, opuszczamy się w dół. Pięścią w stół. Nie, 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 nie chciałem za bardzo tego osiągnięcia, chciałem co innego.
Shithead off to meet the angels.
Chcę chyba się wpierdzielić w ten ala tuner. Tunel, znaczy się nie tuner. Znaczy dosięgnijmy go do siebie. No nie, poleciał już. Dawaj, chodź, chodź. No nie uciekaj. Lecisz.
Chunky style! Right here!
Tu. Jest, zapiekanka. Tak przypuszczałem, jakie nowe osiągnięcie będzie, bo... Ale twardzi są. No bo ta broń po prostu taka słaba jest. O, jest.
You are full up of nothing, punk!
Ja pierdzielę, jaki on silny. Ono też jest przekozak.
Jaki z niej kozak. Jeszcze go może na hak nabije.
Still want my sharp cuts, you piece of shit!
Wow. Dała sobie radę gołymi pięśćmi.
Hope it was worth the wait.
Kozacka lalunia.
Wow, nicely done.
Yeah? Fuck you!
You know who we are?
You're the suicidal limp dick retards who tanked us.
Easy down.
Dead Echo. Broken down piece of shit outfit went sideways and killed about ten thousand men, women, and children.
ten thousand innocent. You hear that, Ishi? five thousand more than last time.
What kind of idiot play was that? So wildly outclassed. Why didn't you morons just warp out?
We didn't have a choice. With a Confederate price on our heads. Had to take Ulysses down before...
Hey!
Stay cool. Let's keep talking.
Ah!
Where is the evac point?
Hey!
Are you going to help us?
Whoa! Knock it off. We all want one thing. Off this rock. This place is far too treacherous for you to survive alone, sister. We help you get to the evac. You help us get off-world. That's the deal.
Fine. But if either of you touch me again, I will butcher you. Let's go.
Ostra kobita.
Hey, calm the fuck down. I get it, we can't trust her. But we do need her alive.
I do not trust either of you, and I will not hesitate to gun down the first who betrays my confidence.
I... I'm sorry. Okay. Good. Let's head out.
Understood.
Jak widzimy, Ishi
Damn fine mess.
znowu miał problem ze swoją wersją komputerową. Chciała przejąć kontrolę. Znaczy przejęła w pewnym momencie. Nie padała na całą, ale odzyskał świadomość. Podnieśmy to, co tutaj było. Tu. Hmm, pozbierajmy ogólnie tutaj te wszystkie rzeczy pozostawione. Ale widzę, że gra chyba zresetowała je. Nie ma tą skrzynką, nawet bronie nam wykipiały. A zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Bo on nawet nie ma tego kolesia jednego, którego tak poszatkowała pięśćmi. Dobra, ruszajmy, ona nam potwiera chyba wszystko. Przełączmy sobie na pistolecik.
Ladies first.
Oj, sorry, a ja poszedłem pierwszy. <laughs>
Oh, crap. What kind of sicko does this?
Jak to ładnie.
Creeps and skulls are at war.
Skulls?
Human gang. Stupid tribal tattoos and a lack of imagination. No food left, so the skulls treat the creeps like cattle. Creeps want payback, always looking to massacre any humans they find.
Aha, no czyli teraz rozwiązał się spory gangu. Do góry nic, no to idziemy dalej. Weźmy sobie naboje. No tutaj również. Dopalacz i jedziemy. Bo chciałem jednak wykonać w końcu tego achievementa. Podpaliłeś kogoś?
Damn, that's full blown.
Not a bad thing. They won't be focused on us.
Well, they're gonna be. Only way out of here is through that.
To miało być inaczej. A, nie wiem, o co chodzi. Tak. Tak. Hmm. Jakby tu trzech zabić, skoro... Nie, to zwykły pocisk. Jeden, dwa. Nie mam dopalacza. To szkoda. No dostał, no. Kurde, pozabijam was wszystkich zaraz. No przecież widziałem ewidentnie, że dostał. No. Co? Ach, to jest zły. What the shit. Trochę go... Zamknijże się. To powinna być jakaś skrzyneczka w takim razie, skoro to był nasz infobocik. Ale nie ma. Jak zwykle nie miałem racji. Dobra, chodź. Trójeczka i napierdzielamy teraz pistolecika. No tutaj jest pewnie teraz. Nie. Sądziłem, że dostanę właśnie turposa.
More skulls!
Nara.
Na... Aha, umarłeś. Tak właśnie zauważyłem, że jak nie dotykają...
Four more dicks down.
Nie, nie dotykają oni ziemi, to... To właśnie w ten sposób oto umierają. Ło, zaklinowałem się. Aha, to coś ciebie. Spierdzielaj tam, czubku. No, what the fuck. A tu się rzeźnia powoli robi. Po bebzolu. Nie chcę szczelby. Dopóki nie porobię tych... Dobra, głowkę dostał.
More skulls!
Znaczy nie bardzo. Noga, drwal. Coś było, że mam jednego, drugi. Coś z tym drwalem było.
Eddie's.
A Boże. Znowu były... Znowu nie zrobiłem. No cóż poradzić. Coś sobie porozwalamy. Ostatni. Dobra. Mamy pszczelorza.
Ishi, take point! I'll keep the broad close to me and safe.
Dobra, pilnuj naszego złotka. Ze snajpery porobiłem wszystko, tylko zostały mi dopalacze. Z pistoletu zostały mi też dopalacze i strzel przeciwnikowi z flary w głowę, a następnie pozwól jej eksplodować. Czy zrobiłem to? Dobra, czyli musimy to zrobić. Zabij leczącego przeciwnika w momencie, kiedy pojawi się na celowniku, szybkie oko i rewolwerowiec. Szybka ręka, bo szybki strzał, szybka ręka. W momencie, kiedy wejdzie w celownik. No bo to nie powinno być trudne, tylko że...
Uh, I was doing pretty swell before you and Cranky the Japanese robot man showed up.
His name's Ishi.
Yeah, double swell. I'm Trishka.
I'm great.
Grayson Hunt. You're what I was trained to avoid becoming.
Aha. <laughs> Jesteśmy dość popularni, widzę.
Skulls!
Tak to zrobimy. No i jest oświecenie. Mam pozabijać teraz, jak mi wejdą na celownik. Okej, to nie powinno być zbyt...
Idź pod wodospad. Spadła.
Hell yeah!
No nic takiego szybkiego oka nie mogę zrobić. Ani szybkie oko, ani szybka ręka. Chyba że... Chyba że tu chodzi o to, że mam od razu zabić jednym strzałem. To w takim razie musiał celować w głowę. Ale nie mam już naboi. I tu jest ten mały ząg. Chyba mam zabić trzech. W powietrzu. Nie powinno być to trudne, jeśli wyjdziemy na teren otwarty. To na razie same gleby zamknięte. No zobaczymy, może coś tam nam wyjdzie.
Only way forward is through these wheels.
Great. Let's move.
No może by wyszło, gdyby nie to, że... O, jajka! No właśnie. Niech pospadają w dół teraz. Graffiti. Aha, bo o to się rozcinali. Okej. Teraz wszystko wiem. Widzę, że naboi też nie mam.
That's an awful big noise!
What do we do?
Jak to co?
Careless idiot! That's a magnetodynamic generator! The armature's current could blow this entire dam to shit!
Sorry.
Got the job done. Come on.
Sorry, sorry. Któż by przypuszczał, że tak się może stać?
The rotors are dislodging.
To jest.
Then hurry!
Tu się koleś nam zjarał. Albo podjarał. No właśnie, nie wiem, jak szybko oko. No ty chamie. Fuck, nie mam naboi. Nie, no znowu mnie chwycił. Nie przeżyję.
No nie przeżyję. Tej snajpery cholera ciężko się tu skorzysta. Znowu ten obrazek dostajemy po pysku. Zasobnik był tam. Nie chcę się w sobie do niego wracać za bardzo.
Only way forward is through these wheels.
Dobra.
Great. Let's move.
Jeszcze jeden. Tak dla kolekcji. Aha, tu były naboje. Sobie weźmy. Aha, już je zabraliśmy. Czy to jest jednorazowe? Ciekawe, bo... Bo naboje nam się nie odnowiły. Tu są oni.
That's an awful big noise!
What do we do?
Co robimy? Aha, czyli sądzę, że jakiś nasz tekst będzie.
Careless idiot! That's a magnetodynamic generator! The armature's current could blow this entire dam to shit!
Kogo to interesuje?
Got the job done. Come on.
The rotors are dislodging.
Then hurry!
Okej. Trzeba wziąć nasz karabin. Nie mam dopalacza, szkoda. Bo ten karabin ewidentnie słaby. Sieczka. Nie, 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 nie. No. Tutaj wszystko się dzieje ładnie. Aha, to nie mogę rozwalić. A, idź tam sobie do wody. Okej. Ktoś tu jeszcze jest i się głupio śmieje. A szybko leci kolejny ze shotgunem. Pierdzielimy go w ten ogień może. Nie. Jednak nie. Tam się kogoś podpalił. Ciekawe, w jaki sposób osoba wybuchła przy nim.
You set that second generator off, we're done for.
Hey, last one went down just fine.
Proszę bardzo.
Stupid, stupid asshole!
Go! Move! You can complain about how I saved you later.
Co? Spławik? Spły spławik, no. Dobra, skaczemy. Ziup. Mm, naboje jakieś mam. Tu mam, tu mam zero. Nie mogę przejść przez to? Ziup.
<laughs> Co jest? Ja chcę przejść przez to. Koleś się podpalił chyba. Dlatego. Czy koleś się podpalili, dlatego to się skończyło.
Holy shit!
Co jest? Ja pierdzielę! To się...
What did I tell you?
What's the plan?
Wow.
This is your plan?
We have to go!
No dobra, chodźmy. Czas zaskoczyć.
Ah, to hell with it. Roll the dice!
Wow. Nie chciałem mieć takich y, przygód jak oni. Naprawdę. No i co? Wszystko? To wszystko.
Vultures!
Sępy.
Dam's coming down!
Cicho, nic nie widzę. Daj, żeby pomyśleć. Snajpera. Aha, no dobra. Tyle z tej snajpery. Aha, bo my płyniemy na czymś.
More vultures! We're sitting ducks! This is your idea of a better plan?
You're the one who shit the bed! I just washed your sheets.
Aha. No chyba, że tak to właśnie tłumaczysz. O pierdziu, nic nie widzę. Się wali tama, leci woda, łoja pierdziu.
No, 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 no!
Ale będzie wesoło.
Hold on!
Ajajajajaj. Oby umieli pływać. Będzie kiepsko. Akt czwarty, rozdział pierwszy. Jedyna droga. O, kula dyskotekowa ich goni. A jak nie ich, to przeciwników. Ojoj, ale widok.
Well, that was shitty.
Yep.
No, ale dalszą część zobaczymy w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do dalszych, następnych odcinków z gry Bulletstorm. A tymczasem, hej!